Milioner-wdowiec przysiągł, że nigdy więcej nie pokocha, aż zobaczył kelnerkę opiekującą się jego córką jak matka. To, co wydarzyło się później, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Bartosz Grabowski zatrzymał się w progu restauracji hotelu Złota Klatka jak człowiek, który właśnie wkroczył do wspomnienia, którego nigdy nie miał, a jednak czuł je w kościach. Cichy gwar rozmów i dźwięk porcelany zderzającej się delikatnie z metalem tworzyły tło, które nagle wydawało się zbyt wyraźne, jakby czas przestał płynąć. Na lewo od wejścia, przy okrągłym stole nakrytym, jakby ktoś przewidział królewską wizytę, idealnie złożone serwetki, filiżanki z różaną herbatą, której aromat drażnił zmysły, siedziała jego córka, Maja. Czteroletnia dziewczynka o postawie godnej małej monarchini, z łyżką w dłoni i wzrokiem skupionym na kobiecie siedzącej obok. Zuzanna Kowalczyk. Nowa kelnerka, zatrudniona ledwie miesiąc temu, lecz już teraz wydawała się stanowić oś tej osobliwej sceny. Ubrana skromnie, włosy związane niedbale, z tym spojrzeniem miękkim, uważnym, którego nie potrafił zignorować. Zobacz, Majeczko, ten pieróg to nie jest zwykłe jedzenie, to sekret starych strażników Krakowa. Kto go zje, będzie miał w sobie odwagę, jakiej potrzeba, by przetrwać wszystko, co przyniesie życie, szepnęła Zuzanna, jakby właśnie odsłaniała przed dziewczynką najstarszą legendę świata. Maja uśmiechnęła się szeroko. W oczach pojawiły się iskierki. Ja jestem odważna, zawołała z dumą w głosie, która przypominała Bartoszowi ton Anny, jego żony, której już nie było. I wtedy to poczuł. Coś w nim pękło, coś, co przez ostatnie miesiące pozostawało sztywne i nieruchome jak lód. Oglądał już wiele opiekunek, profesjonalistek z dyplomami i doświadczeniem, które z trudem zdobywały uśmiech dziecka, a Maja odwracała od nich wzrok, jakby nie istniały. A teraz dziewczyna bez papierów, bez prestiżu, a jednak z czymś, czego nie dało się nazwać obecnością. W kieszeni płaszcza poczuł skrawek papieru. Bilans dnia? Paragon? Nie. Ten list. Zuzanna Kowalczyk nie jest tym, za kogo się podaje. W jej przeszłości są sekrety. Uważaj, komu oddajesz serce. Palce Bartosza zacisnęły się na materiale płaszcza. Chciał wyrzucić te słowa z głowy, zatopić się w radości córki, w jej niegasnącym śmiechu, który po raz pierwszy od miesięcy wypełniał jego życie czymś więcej niż ciszą. Ale litery tego krótkiego ostrzeżenia rozżarzyły się jak ogień w jego umyśle. Kroki obok. Bartosz, wszystko w porządku?
Głos Krzysztofa Malinowskiego, kierownika operacyjnego hotelu, zawsze spokojny. Dziś wyraźnie ostrożny. Bartosz nie odwrócił wzroku od córki. E, kim ona jest? Mruknął przez zaciśnięte zęby, wskazując na Zuzannę. Zuzanna Kowalczyk. Pracuje tu od miesiąca. Bez żadnych zastrzeżeń. Odpowiedział Krzysztof, ale w jego głosie zabrzmiała nuta czegoś, czego Bartosz nie potrafił zignorować. Zuzanna właśnie pomagała Mai unieść kolejną łyżkę pieroga. Gest prosty, czuły, a zarazem pełen jakiegoś nieuchwytnego znaczenia. Dziewczynka zachichotała, oblizując wargi. Bartosz przyglądał się każdemu jej ruchowi. Nie było w tym nic z teatralności, nic, co wskazywałoby na udawaną troskę. Wręcz przeciwnie, jakby to dziecko było dla niej najważniejszą osobą w świecie. A przecież znały się tak krótko. Co takiego mówiła wcześniej o pierogach, o strażnikach Krakowa? Skąd takie historie? Czy to tylko wyobraźnia, czy coś głębiej zakorzenionego? Przywołał w pamięci długie noce, w których Maja zasypiała wtulona w jego ramię, ale bez słowa, śniąc o czymś, czego nie mógł dotknąć. A teraz śmiała się, reagowała, otwierała się, ale czy Zuzanna była odpowiedzialna za ten cud, czy też była jego ceną? Powiedz mi, Krzysztofie, kto ją polecił? Kierownik zawahał się. Zgłosiła się sama. C V było skromne, ale rozmowa zrobiła wrażenie. Na kim? Na mnie. Bartosz milczał. Jego wzrok nie opuszczał twarzy Zuzanny, której usta poruszały się teraz bezgłośnie. Szeptała coś do Mai. Dziewczynka patrzyła na nią, jakby patrzyła na gwiazdy. Zazdrość. Tak, poczuł ją. Ostro i niespodziewanie. Nie wobec Zuzanny, ale wobec własnej córki. Bo ona pozwoliła tej kobiecie wejść tam, gdzie jemu od miesięcy nie udało się zajrzeć. Zuzanna spojrzała w ich kierunku. Na ułamek sekundy ich spojrzenia się spotkały. Nie było w jej oczach strachu, ani skruchy, tylko spokój. Bartosz odwrócił się, czując suchość w gardle. Zrób mi przysługę, Krzysztof. Sprawdź ją. Dokładnie. Krzysztof przytaknął bez słowa i wtedy znów rozległ się śmiech Mai. A jeszcze, jeszcze jeden pieróg, zawołała, podskakując na krześle. Zuzanna podała jej kolejną porcję, z tym samym nieodgadnionym uśmiechem. I w tamtej chwili Bartosz zrozumiał coś niepokojącego. Nie wiedział jeszcze, kim była Zuzanna, ale wiedział jedno. Cokolwiek wniosła do ich życia, właśnie się zaczynało. Wszystko. I nie było już odwrotu. Zegar w prezydenckim apartamencie hotelu Złota Klatka wskazywał już kilka minut przed północą, gdy Krzysztof Malinowski w końcu przemówił. Jego głos był chropowaty, gardło ściśnięte, jakby każde słowo, które miał wypowiedzieć, ważyło więcej, niż był gotów unieść.
Bartosz siedział za potężnym, mahoniowym biurkiem, a światło lampy padało tylko na jego twarz, podkreślając rysy, które z biegiem lat przestały być łagodne. Teraz były ostre, nieustępliwe. Patrzył na Krzysztofa jak sędzia, który nie szuka winy, lecz prawdy. Powiedziałeś, że coś znalazłeś. Ton Bartosza był niski, głęboki, niemal złowrogi. Krzysztof przełknął ślinę, dłonie splecione na kolanach drżały tak, że aż słyszał trzeszczenie własnych stawów. Nie mam dowodów, tylko pogłoski, ale są zbyt konkretne, by je zignorować. Pogłoski? Zuzanna. Przed przyjazdem do Krakowa pracowała jako opiekunka, podobno wyjątkowa. Ale to nie wszystko. Sopot. Oligarchowie. Tam zaczynają się plotki. Pojawia się nazwisko w kontekście skandalu finansowego. Cicha sprawa, zatuszowana, ale wciąż żywa w pewnych kręgach. Cisza, która zapadła po tych słowach, była o wiele głośniejsza niż sam głos Krzysztofa. Bartosz oparł się na oparciu fotela, wbijając spojrzenie w ciemność za oknem. W głowie dudniło mu jedno pytanie: co ja robię? Każda jego decyzja od śmierci Anny miała jeden cel – utrzymać Maję na powierzchni. I nagle, kiedy jej śmiech zaczął znów wypełniać pokoje hotelu, okazało się, że u źródła tej radości kryje się nieznane zagrożenie. To nie ma sensu, mruknął w końcu bardziej do siebie niż do Krzysztofa. Jeśli to prawda, czemu miałaby się pchać do naszego świata? Może właśnie dlatego. Ucieczka. Albo nowy początek. Bartosz zamknął oczy. Obrazy Zuzanny i Mai, te chwile lekkości, kiedy dziewczynka po raz pierwszy od miesięcy się uśmiechała, to wszystko przelatywało mu przed oczami niczym obrazy z marzenia, które zaczęło się rozpadać. Następnej nocy, w ciasnym mieszkaniu w Gdańsku, Zuzanna siedziała na zniszczonej kanapie, tuląc kubek z herbatą, który zdążył już dawno wystygnąć. Obok, w pokoju, spała Elżbieta. Jej matka. Cień kobiety, którą kiedyś była. Jej ciało wyniszczone chemioterapią, śmiech zdławiony przez ból. Telefon zadzwonił jak uderzenie serca w ciszy. Zuzanna odebrała bez słowa. Czterysta tysięcy złotych. Głos Krzysztofa był chłodny, wyprany z emocji. W zamian za podpis. Masz dokument przed sobą. No a potem? Zapytała, choć znała odpowiedź. Odchodzisz, dajesz im spokój i znikasz. Zuzanna nie odpowiedziała. Odłożyła telefon na stół, patrzyła na kopertę leżącą obok. Dokument czekał. Cena za milczenie, cena za przeszłość, cena za życie matki. Długie minuty patrzyła na puste miejsce na podpis. W końcu drżącą dłonią sięgnęła po długopis. Atrament wsiąkał w papier. Litery jej imienia były rozmazane przez łzy, które nie zdążyła nawet powstrzymać. Nazajutrz, kiedy wróciła do hotelu, jej twarz była blada jak ściany korytarzy, a dłonie zaciskały się w pięści, jakby mogły powstrzymać to, co nieuniknione. W głównym korytarzu czekał Bartosz. Stał wyprostowany, jakby jego własne ciało było tarczą. W dłoni trzymał kopertę, tę samą, której treść podpisała Zuzanna z duszą rozdartą między ratunkiem a winą. Wytłumacz to, powiedział cicho, lecz w jego głosie brzmiała stal. Zuzanna spojrzała na niego, potem na kopertę. Jej wargi drgnęły. Moja przeszłość nie była taka czysta, jak myślałam, wyszeptała. Bartosz nie odpowiedział. Patrzył na nią, ale jakby widział kogoś zupełnie innego. Z jego wnętrza wybuchała mieszanka zawodu i gniewu, których nie potrafił jeszcze ubrać w słowa. Wtedy Maja wybiegła zza zakrętu. Jej małe dłonie złapały dłoń ojca, ścisnęły ją. Tato? Zapytała, nie rozumiejąc, lecz czując. Zuzanna spojrzała na dziewczynkę. Jej wzrok zmiękł. Otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale zamilkła. Bartosz odwrócił się. Maja patrzyła na niego z pytaniem w oczach. Nie wiedziała, co się dzieje, ale czuła, że coś się zmienia. Coś pęka. W ciszy, która zaległa w marmurowych korytarzach Złotej Klatki, zawisło coś więcej niż kłamstwo. Zawisła obietnica, że nawet zdrada może być aktem miłości, że może jeszcze nie wszystko stracone. Park Planty, ciasny pierścień zieleni otaczający krakowską starówkę, stał się dla Bartosza Grabowskiego miejscem nie tyle odpoczynku, co konieczności, jakby właśnie tam, wśród starych lip i kamiennych ławek, miał się dokonać sąd nad jego własną ślepotą. Szedł powoli, jakby każda kolejna alejka, którą przekraczał, miała oddzielić go od kłamstw, którymi karmiono go tygodniami. Jeszcze godzinę wcześniej, stojąc w dusznym gabinecie w szpitalu im. Mikołaja Kopernika, trzymał w ręku wydruk, którego treść rozbiła jego świat jak taflę lodu. Przelew, czterysta tysięcy złotych, nie pochodził od Krzysztofa Malinowskiego. Pieniądze wyszły z konta hotelu Złota Klatka, ale zatwierdził je on sam, przed miesiącem, w tajemnicy, jako zaliczkę, pomoc, gest wobec Zuzanny, który miał pozostać cichy, niewidoczny, zapisany jedynie w cyfrach i sumieniach. A teraz wiedział, Krzysztof wykorzystał ten gest, przekuł dobro w narzędzie szantażu. Jego wieloletni przyjaciel i wspólnik zasłonił się jego nazwiskiem, manipulując kobietą, która przyniosła uśmiech jego córce i matką, która konała w milczeniu, walcząc z chorobą. Na jednej z ławek, niedaleko fontanny, siedziała Elżbieta Kowalska. Twarz blada, oczy podkrążone, ale spojrzenie już nie zamglone bólem. Spojrzała na Bartosza, jakby spodziewała się tego spotkania. Panie Grabowski, powiedziała cicho, ledwie słyszalnie. Dziękuję za pieniądze. Bez nich nie przeżyłabym tego miesiąca. Bartosz zamarł. Nie był gotów na wdzięczność. Zasłużył raczej na oskarżenie. A więc to Krzysztof.
To on zmienił warunki umowy, przytaknęła Elżbieta. Skłamał. Powiedział Zuzannie, że to pan każe jej odejść, że nie ma wyboru. Głos kobiety drżał. Łzy, które zbierały się w jej oczach, nie były łzami rozpaczy. Były świadectwem ulgi, że prawda w końcu przebiła się przez mgłę manipulacji. W Bartoszu coś pękło. Nie czuł już gniewu. Czuł zawstydzenie, że dał się tak łatwo oszukać, że nie zauważył, jak jego własna lojalność stała się narzędziem krzywdy. Bez czekania wyjął telefon. Krzysztof odebrał niemal natychmiast. Malinowski. Jesteś zwolniony. Głos Bartosza był spokojny, ale ostry jak szkło. Nie chcę już nigdy słyszeć twojego nazwiska w kontekście tego hotelu, ani mojego życia. Bartosz, poczekaj. Nie, skończyło się. Rozłączył się, zanim Krzysztof zdążył złożyć jakiekolwiek wyjaśnienie. Nie było już przestrzeni na słowa, tylko na działanie. Jeszcze tego samego ranka kupił bilet do Warszawy. Wiedział tylko jedno, musi ją odnaleźć. Nie po to, by tłumaczyć, nie po to, by prosić, ale by usłyszała od niego to, co powinien był powiedzieć wcześniej, że wybiera ją. Z całym jej bólem, przeszłością i tym, co niosła w oczach, kiedy patrzyła na Maję. G P S prowadził go do kawiarni pod Złotą Różą, niepozornej, schowanej między kamienicami. Kiedy wszedł, zapach pieczywa uderzył go jak wspomnienie dzieciństwa, ciepłe, pełne bliskości. Zauważył ją od razu. Przy jednym ze stołów Zuzanna pokazywała Mai, jak ugniatać ciabattę. Ręce miały pokryte mąką, włosy związane w niedbały kok. Wyglądała jak ktoś, kto w końcu znalazł miejsce, gdzie nie trzeba było uciekać. Maja na jego widok zerwała się z krzesła i pobiegła do Zuzanny, tuląc się do niej z ufnością, która nie znała zdrady. Ich uścisk był obrazem wszystkiego, czego Bartosz nie potrafił już opisać słowami. Zbliżył się powoli. Serce waliło mu jak młot, a gardło ściśnięte było jak pętla. Zuzanna. Jej imię zabrzmiało jak prośba. Przyjechałem po ciebie. Ona uniosła wzrok. Na moment wyraz twarzy zastygł w niedowierzaniu. W dłoniach wciąż trzymała ciasto. Miękkie, lepkie, pełne życia. Nie wiedziałam, czy przyjdziesz. Jej głos był półszeptem. Nie powinienem był odejść. Pozwoliłem, by ktoś inny zniszczył coś, czego nawet nie miałem jeszcze odwagi nazwać. Zuzanna patrzyła na niego długo, a potem powoli wyciągnęła do niego rękę. Bartosz wziął ją bez zawahania, a jej dotyk był jak dom. Za nimi Maja uśmiechała się, nieświadoma ciężaru, który właśnie opadł z serc dorosłych. Ale może podświadomie czuła, że coś zostało naprawione. W tym małym warszawskim lokalu, pełnym zapachu chleba i obietnic, rozpoczęło się coś nowego. Coś, co nie potrzebowało imion.
Ale zanim mieli szansę zbudować przyszłość, ktoś inny, z przeszłości, miał plan, by ją zniszczyć. W cichym kącie kawiarni, gdzie zapach świeżo pieczonego chleba mieszał się z aromatem rozgrzanej wanilii, Bartosz i Zuzanna usiedli naprzeciw siebie. Stół między nimi wydawał się mniejszy niż jeszcze godzinę temu, jakby przestrzeń kurczyła się pod ciężarem słów, które musiały zostać wypowiedziane. Zuzanna wciąż miała napięte ramiona. Oddychała płytko, jakby każdy wdech był walką z czymś, co dawno temu zagnieździło się w jej piersi, strachem przed byciem kochaną, zanim zostanie osądzona. Powiedziałeś, przyjechałem po ciebie. Jej głos był łamliwy, cichy. Dlaczego? Bartosz nie odpowiedział od razu. Wsunął dłoń do wewnętrznej kieszeni płaszcza, jakby sięgał po broń. Wyciągnął małe, czarne pudełeczko i otworzył je bez efektu dramatycznego, bez oświadczyn na kolanach. W środku leżał pierścionek, prosty złoty z jednym skromnym brylantem. Nic więcej, a jednak wszystko. Bo mimo tego, co się wydarzyło, kocham cię, nie tylko za Maję, za to, kim jesteś, kiedy się boisz, za to, kim jesteś, kiedy walczysz. Zuzanna cofnęła się nieznacznie. W oczach miała coś więcej niż łzy. Miała ukrycie, jakby czekała, aż rzeczywistość znów ją zaatakuje. Bartosz, zawahała się. Jestem w ciąży. Pięć tygodni. Nie planowaliśmy tego. Wiem, że może to nie jest najlepszy moment. Świat Bartosza na moment się zatrzymał. Nie było huku, nie było ciszy. Było tylko jedno. Uczucie, jakby jego serce rozwinęło się jak skrzydła. Spojrzał na pierścionek, potem na jej dłonie i schował go z powrotem do kieszeni. Nie chcę cię zmuszać do niczego. Nie przyszło mi do głowy, by cię wiązać z obowiązku, ze strachu. Chcę zaproponować coś innego. Zuzanna uniosła brew, oczy nadal czujne. A i co proponujesz? Żebyśmy razem napisali nową historię. Bez umów, bez kłamstw, ty, ja, Maja. I to nowe życie, które niesiesz. Ale na twoich zasadach. Trwała długa cisza. W jej spojrzeniu coś się przełamało. Mur niepewności pękł jak szkło pod naciskiem dłoni. Zuzanna wyciągnęła rękę i ujęła jego. Jej dotyk nie był ani ostrożny, ani gwałtowny. Był pewny. Zgadzam się, ale po mojemu, bez pośpiechu, bez etykiet. Uśmiech Bartosza nie był szeroki. Był spokojny, prawdziwy, ciężki od znaczenia. Przesunął kciukiem po jej dłoni, jakby dotykając obietnicy.
Po twojemu brzmi dokładnie tak, jak powinno. W tej chwili nie potrzebowali planu, nie potrzebowali ceremonii. Potrzebowali tylko siebie. W prawdzie, która wreszcie mogła istnieć bez lęku. Za ladą kawiarenki właścicielka zerknęła w ich stronę i pokiwała głową z uśmiechem. Maja, nieświadoma ciężaru rozmowy, rysowała coś na serwetce obok nich. Trzy postacie trzymające się za ręce. Jedna z nich miała okrągły brzuszek. Kiedy Bartosz to zobaczył, coś w nim się rozluźniło. Nie musiał już niczego udowadniać. Maja w swojej prostocie zrozumiała więcej, niż ktokolwiek byłby w stanie wyrazić słowami. Czas płynął dalej. Zuzanna wróciła do Krakowa. Nie do pracy, ale do życia. Bartosz odszedł z kierownictwa Złotej Klatki i oddał hotel w ręce młodszych, by wreszcie zająć się tym, co przeoczył. Rodziną. Maja znów pełna energii, codziennie opowiadała bajki swojemu przyszłemu braciszkowi lub siostrzyczce przez brzuch Zuzanny. Ich dom był inny niż kiedyś. Nie był już miejscem żałoby. Był przestrzenią przebaczenia. I choć przeszłość wciąż czasem szeptała z kątów, to teraźniejszość mówiła głośniej: można się podnieść, można kochać jeszcze raz i zasługiwać na wszystko, co dobre.